Polski. W kolejnym odcinku grze Kangurek Kao, runda druga. Kolejna mapka, włączamy właśnie sobie ją, nazywa się Szalona Jazda. O, nieźle. Na snowboardzie jedziemy? Ciekawe. O, skakać mogę, dobra, super. Fajnie tak się nawet jeździ. Lubię sobie powiedzieć, tylko na razie to jest takie coś łatwiutkie. Zobaczymy, co będzie dalej. <clears throat> A właśnie. Jak sobie skończyłem odcinek, tam wróciłem tam do mrocznych doków i po chwili przyszło mi coś tam pisało, że tego. Ups. O, tam nie skoczyłem. Pisało mi, że zebrałem 50 tych takich <clears throat> gwiazdek i że dostałem za to, że teraz cios taki z wyskoku atak jest silniejszy, że jak podskoczę S i wcisnę D, to teraz mam to już silniejsze, a więc elegancko, teraz będzie się lepiej mi biło z tego. <clears throat> W ogóle nawet z tego nie korzystałem przy walce, a będę musiał zacząć, skoro teraz jeszcze lepsze będzie. O, dobra, nie, skaczemy. Nie. Ups, i odkąd ty, odkąd masz? Skakuj na to. <clears throat> Zatrzymywać się też mogę? O, super. Skaczemy, jumpujemy sobie. O, to wtedy tutaj chyba mi się nie udało. A dlaczego tutaj się nie udało przeskoczyć? Mi jakoś tak dziwnie skoczył przez to. Trzeba górą jechać, dobra. Nie wiem, teraz tam mi się uda, tylko że tam było przy tamtym czymś właśnie to coś fioletowe. I jest ciężko troszkę tam, dlatego. No. Co on tak skacze jakoś? Biorę, wciskam S i nic. Ła. No, tutaj skaczemy. O, teraz normalnie przeskoczył. Skoczył tutaj. No. Nie, no teraz bez tego też przeskoczył, a wcześniej nie chciał. To już nie wiem, o co tutaj chodzi. O, ciekawe takie nawet. Ups. <clears throat> Nie zauważyłem, że trzeba tam skakać. Dobra. Teraz się na to przygotuję. Nie ma bata. Gdzie teraz tu? Jeszcze raz. A to tam jest takie czerwone, ja chyba przed tym czerwonym się muszę wybić. Dobra. <clears throat> Teraz to już będę wiedział.
Poprzednio już się z czerwonego pierwszy raz wbiłem, to wyskoczyłem, teraz z zielonego to nie pykło mi. Ja sam nie wiem, o co tutaj chodzi. Spróbuję znowu z czerwonego. Jest, udało się. O, tutaj znowu jest czerwone. Jest, dobra, na razie się udaje, super. I znowu skok. Jumpujemy sobie. <clears throat> I znowu kolejny jump. O, tylko że nie pykło mi. A to już był prawie koniec, bo tam widziałem już śnieg był za tamtym. Jeszcze ten skok, jeszcze jeden, dwa i by było koniec <clears throat> tej jazdy na tutaj. W tych właśnie jakichś ruinach z lawą. <clears throat> Jakimś w środku wulkanu jeżdżę, czy co? Nie wiem. Dobra. To co mi tak skacze jakoś? <clears throat> No. Skacze normalnie jakoś tak wybija dziwnie. O, teraz jest, udało się. Dobra, tu kolejny jump. No, super. Jest, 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 uda się, uda. I do góry. No i wtedy tak samo, że ja tam widzieliście, już tam było ten takie <clears throat> otwarty teren zimy. Zima była, śnieg padał. <clears throat> Dobra. No, jedziemy, jedziemy. Wciskam S, a on mi nie wyskakuje, a podwójnie chyba nie mogę na tym wyskoczyć. No nie mogę. No to jak tam wskoczyć? <clears throat> Podwójnie nie mogę, raz skacz to nie idzie. Raz pójdzie, raz wyjdzie, raz nie wyjdzie. Teraz troszkę było za wcześnie wybicie, dlatego. Niech mi się teraz uda, no. O, już jestem najdalej, tu jeszcze nie byłem. Dawaj, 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 tu już nie ma żadnego jumpu. Jest, udało się. I znowu tutaj. Elegancko, tu był już checkpoint. No, dobrze, tutaj był checkpoint. <clears throat> Na szczęście. Daleko już. No jak to on tak dziwnie jakoś, no skacze, no inaczej tego nie da rady przeskoczyć. Chyba że z drugiej strony trzeba by to było. Tak tutaj bardziej. No. Skaczemy. Fajna jazda, takie coś to ja lubię. Tylko niektóre są momenty nawet takie dosyć trudne, ale ciekawe. Ups, nie pykło mi. <clears throat> I znowu odtąd? No dobra, niech im będzie.
Takie coś to łatwiutkie przeskoczyć. Jest, to się udało, elegancko. Jump. Jump, jump. Nie ma to jak jump. Taka piosenka była. Kiedyś słuchałem jej. A, jest, udało się. O, też. No, dawaj, dawaj, dobrze. <clears throat> Ale kamera dziwna. Ale dobra, nic nie skakać nie trzeba było. Ale jest taka kamera dziwna, ja takiego czegoś nie lubię. O, jak ja miałem szybciej tam skakać? Nie rozumiem tego. Znaczy, może trzeba skakać, żeby tak szybciej się poruszać. O, tam na przykład była ulica, to trzeba przez to było skakać na pewno, tak jak ja skoczyłem. Bo tak to mnie to spowolniło. <clears throat> O, spadłem i się przechyliłem troszkę. I spadłem. Jump. <clears throat> No, taki jakiś kolc tutaj daje, czy on już są od razu ułożony, nie wiem. Właśnie, teraz przecież nie przeskoczyłem przez tą ulicę i lipa. <clears throat> No, szybciej, szybciej. To mnie zaraz dziad złapie. No jak ja to mam normalnie szybciej to przejść, jak tego się nie da szybciej przejść. Chyba jak się skręcę, to wtedy się troszkę spowalnia. Skręcę bardziej. Już lipa zaraz mnie dogoni. Jeszcze raz. Ja się wybiję teraz elegancko. Troszkę za wcześnie mogłem jeszcze później, ale to i tak nie wiem, czy coś tu daje. To skakać czy co? O, i znowu mnie złapał. Dobra. <clears throat> Teraz się nie złapię. Zobaczcie, co się dało. To nie wiem, czy coś mi skakanie daje. No i znowu. Już mnie denerwuje. To coś. Nie wiem, skakać czy ja nie wiem skakać, ja już sam. O. No teraz będę wiedział, w tamtym momencie będę musiał skręcić troszkę. Najpierw tam pierwszego tego kolca takiego zarzuci, to jeszcze nie, a teraz. Bo że ja nie skręciłem nie w tą stronę. No i mnie znowu złapał. <clears throat> <clears throat> Jump, jump. Oj. Tak mi się nie uda. I tak, i tak. O właśnie. No i nie wiem, jak ja to mogę szybciej przejść. Czy ja mam skakać, czy ja mam nie skakać. Już sami, no jak teraz nie skaczę, to zobaczcie, już jest coraz bliżej mnie. Nie wiem, może mam skakać. I dziwna ten moment tej mapki. <clears throat> Wcześniej był taki ciekawy, podobał mi się, a teraz... O, znowu... O, po co drugi raz podskoczyłem? Próbujemy jeszcze raz. Ała. I znowu w tym momencie mi ktoś złapał. Skacz szybko. <clears throat> Nie, nie. Lipa, lipa, lipa. Nie ma lipy, teraz mi się uda. <clears throat> No i znowu jak ja w tą lipę nie trafiłem. O, rekord jest, rekord. No nie trafił. Nie, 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 dawaj, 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 skacz, no nie. Już pewnie byłem niedaleko końca. To takie coś, no. To już tragedia. O, ja jeszcze tutaj. <clears throat> Jumpujemy cały czas. Wow. Szybko, bo mnie złapie. Skacz. No i znowu lipa. <clears throat> Najgorsze jest to, że on tam tymi czymś takimi rzuca. O właśnie tym. Ja w to trafiam i mnie to spowalnia. No, teraz to już jeszcze szybciej niż przed chwilą. No nie wiem, jak mam do tego unikać, jak on to wystawi prosto przede mną. <clears throat> Tego się nie da uniknąć. Ja nie zapamiętam całej drogi, w których on to miejsca wrzuca. No i znowu mnie złapał.
Pamiętam tylko te pierwsze tutaj kolce, że najpierw tutaj lewą stronę rzucę, później prawą. No i się na tą prawą załapałem. No i mnie złapał dziad. <clears throat> Tego to ja nigdy nie przejdę, no. No dawaj, no skacz, no tu daleko do mnie. Znowu. No po prostu może będę jechał środkiem, próbuję tam to przeskoczyć. No ja już sam nie wiem, jak to przejść. <clears throat> No, bo tam to się nadziałem. No i znowu lipa. A to coś mnie tak już denerwuje. Się już grać się chciało w tą grę. Znaczy w tą mapkę. No i znowu. Ja już sam nie wiem, slalomem mam ja jeździć, czy co ja mam już robić? Ja już sam nie wiem. Tylko on powoli jedzie slalomem. A chociaż jakoś tak jeszcze raz próbuję. <clears throat> No on powoli strasznie, nie, nie. Nie da rady. Chyba że jeszcze spróbuję. Tak samo to jest. Nie, to nie da rady, tak na pewno. Coś innego bym musiał wykombinować. <clears throat> Jak ja normalnie nie podskakuję, to on już mnie prawie złapał. O, i już mnie ktoś złapał. Nie wiem, ale nie, skaczę, to nawet nie przyspiesza, no bo ja. No i znowu mnie tamten trafił. <clears throat> Mam pomysł. Mam pomysł. Tą stroną cały czas będę jechał. O, teraz to w to trafiłem. <clears throat> Jakoś wyminąć tamto, nie skakać, tylko tamto wyminąć bym musiał. O jest, wyminąłem, ale jak tak slaloma robię, to on wtedy zwalnia i tak samo on mnie złapał. Tego nigdy nie przejdę, no. <clears throat> No, patrz. Już mnie trafił, dwa nawet. Te dwa takie we mnie trafiły, to już całkiem.
No to skakanie to nic nie daje. O, przeskoczyłem tamto. No i teraz we mnie trafiło. I znowu, i znowu. Ja będę musiał nad tym chyba skakać. Ach, nie będę cały czas skakał, tylko w tych momentach, co on to wyrzuci. I wtedy będzie dobrze. No tak to chyba nic tu nie daje. Ała, no za wcześnie, że tamto skoczył już tamten, tak nie trafił. <clears throat> Dobra, i teraz spróbujemy. No i tak, natrafiłem i tak, i tak. Dobra. Teraz próbujemy. Teraz mi się uda. No, się udało, na pewno. No, nawet tam na to nie natrafiłem. Chciałem takiego obrota sobie zrobić. 180 stopni chociaż. Dobra, nie ma lipy. Skakuję normalnie, jadę tylko. <clears throat> Zobaczcie, jak to się robi. Jedziemy, raz, dwa. Ała, no. O, <laughs> jednak się nie udało. Zobaczcie, jeszcze 3 razy zrobię ten, jeszcze 3 razy, jeszcze 2 razy już na pewno mi się to uda. Jeszcze mam dwie szanse i zobaczycie, jak ja to robię. <clears throat> Już mnie prawie złapał. No i już mnie złapał. Dobra, teraz ostatni raz i mi się to udaje. Musi mi się udać. O, za wcześnie troszkę. No i dobra. Wiecie co, ja zrobię może cięcie, spróbuję się jakoś poprzechodzić, czy coś, ogarnąć mniej więcej jak to wszystko zrobić i dopiero wtedy wam pokażę, czy coś, bo nie ma sensu, żebyście oglądali ciągle, jak mi to coś rozwala. No więc dobra, teraz cięcie i wracam za chwilkę. Okej, już wiem, jak to sobie mogę przejść. Już ogarnąłem to mniej więcej. Musimy trzymać strzałkę w dół tutaj cały czas. Zobaczcie, jak to przyspiesza. Będzie teraz ulica, musimy skok dać. Troszkę za późno, ale dobra. O, no teraz tamto. Ja jestem przed nim i elegancko mogę mu umknąć. <clears throat> Dobrze, zatrzymam strzałkę w dół i elegancko jedziemy do przodu. Już damy radę. Teraz słabiutki. To elegancko. <clears throat> Nawet tego końca jakie nie dosięgają mnie.
Dobra, dawaj, jedziemy. O, już koniec tej jazdy. Uciekliśmy mu. O, i koniec mapki. No to więc na tym kończę ten odcinek. Dziękuję bardzo wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich, cześć.